No a teraz popatrzcie na to. No jadąc przez Norwegię można często obserwować niesamowite przykłady fauny i flory. A tutaj mamy jeden z przykładów, pomnik łosia. Piękny łoś. Nie wiem, ile ma wysokości, ale sięga nieba. Sami widzicie, ile wędrówka potrafi dać radości. Dobra, podejdźmy bliżej, jeszcze parę kroków. No, zdradźmy tajemnicę, jak się w ogóle ta góra nazywa. Orety. Hiesklaven. 1294 metry nad poziomem morza. Wow. Niby nic szczególnego, nie? Niby to nie jest jakaś tam zabójcza wysokość. W Alpach mi się zdarzało i na 3000 podchodzić. Ale tutaj te widoki. Haha, to tyle plusów normalnie jeszcze do tej całej wysokości dodają, że głowa mała. Także super sprawa, nie? Ja dziękuję. Jak to jest pięknie. Haha. Przejdziemy się kawałek dalej. Zobaczymy, co jest grane. <laughs> Tutaj ktoś kijka narciarskiego włożył. No i tak, na wprost nie możemy iść. Zobaczcie tutaj na dół. Dlatego, że to jest dosyć stroma grań. I niestety zejście na skróty można w tym przypadku przypłacić życiem. Jak pięknie! To miejsce ma moją rekomendację podwójną. <laughs> Przejdę jeszcze się w tamtą stronę kawałek.
Że posiedzę tu trochę, że trochę pokontempluję widok i wrócę tą samą drogą, nie ma co świrować. O rety, jak tu pięknie. Czas, żeby zrobić trochę zdjęć. Pora się cieplej ubrać i wracać. O rety. Jadę sobie przez tą Norwegię, no i jest bardzo ładnie tutaj, muszę powiedzieć. W którą stronę się nie obejrzeć. Piękne, zapierające dech w piersi krajobrazy. Pięknie jest tutaj, po prostu pięknie. No i proszę Państwa, to jest piękne.
Tak sobie jechałem i w pobliżu głównej drogi zauważyłem tabliczkę z napisem Skansen. No i tak z ciekawości postanowiłem sprawdzić, o co w ogóle chodzi. Skansen Klintaberg. Wszystko jest napisane po szwedzku, ale od czegoż jest Google Translator. Zaraz sprawdzimy, o co w ogóle chodzi. Ale wygląda na to, że to chyba jakieś umocnienia, które były wybudowane w trakcie II wojny światowej. No nic, z ciekawości zobaczymy, co to jest. Na górze jest budynek i to będzie chyba budynek muzeum. Ale może być też tak, że dzisiaj jest po prostu wszystko zamknięte. No, piękna pogoda mi się trafiła, śnieg pada, nie? Wczoraj było tak pięknie, świeciło słońce, a dzisiaj wróciła zima. A mamy już koniec kwietnia na ten moment. Velkommen til Skansen Klintaberg. Nie wiem, czy to czytam akurat poprawnie, ale strzałka pokazuje kierunek do wejścia do muzeum. Zobaczymy. Popatrzcie, jakie wielkie głazy są tutaj. No ta nordycka przyroda zawsze mnie zaskakuje. Jest coś w niej niesamowitego, fascynującego. No powiem wam, że skansen to brzmi dumnie. Bo tak naprawdę w tym lesie za wiele nie widać. Pójdziemy sobie w tą stronę. I zobaczcie, niby nic nie ma, ale wystarczy się bliżej przyjrzeć. I w różnych miejscach, tutaj na przykład tam dalej troszeczkę, widać szyby wentylacyjne i wejścia do ziemianek. Sprawdziłem przed chwilą ulotkę i wygląda na to, że było to miejsce, które powstało pod koniec II wojny światowej. Stacjonowali tutaj szwedzcy żołnierze. No jeżeli spojrzycie na dół, prowadzi tamtędy wzdłuż jeziora droga, która z tego miejsca mogła być przez szwedzkie wojsko kontrolowana. A chodziło głównie o to, aby kontrolować ruchy wojsk niemieckich, które w czasie II wojny światowej kontrolowały Norwegię. O, tutaj jest jakiś szyb wentylacyjny, być może komin. A nie, to będą kominy. A tutaj jest szyb wentylacyjny na wprost. A większość tych ziemianek połączona jest między sobą tunelami. W tej chwili wejście do nich jest pozamykane na 4 spusty.
No tutaj jakaś ośnieżona tabliczka. O. No. O, zobaczcie. Wejście do tuneli. Szyb wentylacyjny. Tutaj stanowisko, do którego wejście jest zamknięte na kłódkę. Podobno armia szwedzka wykorzystywała ten teren aż do 1980 roku. No ciekawe. Dobra. A pójdziemy jeszcze kawałeczek dalej. Fajnie jest tutaj. No miejsce niesamowicie klimatyczne. A jeszcze ten padający śnieg pod koniec kwietnia, kiedy w Polsce już wszystko się zieleni, a tutaj śladów wiosny jeszcze w ogóle nie widać. Idziemy jeszcze może w tą stronę, tam widzę też jakieś wejście jest do pomieszczeń, które zostały wykopane pod ziemią. No, kawałek przejdziemy, o. Jak to tutaj wygląda. Mają kominek. I tutaj jest kolejne wejście. No, jak widać, wszystko jest pozamykane na kłódkę. Dzisiaj jest niedziela, ale ruchu w tej okolicy nie ma żadnego. Pobliską szosą może przejeżdża jeden samochód na godzinę, a może i nie. Troszeczkę tutaj zatrzymałem się na odpoczynek, ale przez ten czas nie widziałem żywej duszy. Dobra, idziemy dalej. No, to jakiś kocioł? Co to mogło być? O, w końcu samochód jedzie. No cud. Słyszę jego szum. Szum opon. Dobra. Lubię takie miejsca, nie? Niespodzianki. Podobno muzeum można odwiedzić, ale trzeba się wcześniej zameldować. Żeby się tutaj ktokolwiek o tej porze roku pojawił. Nie wiem, jak sprawa wygląda latem, ale no nie wydaje mi się, żeby tutaj szczególnie wielu turystów przejeżdżało, choć w sumie to jest dziwne, bo miejsce jest naprawdę piękne. Przynajmniej te okolice i pogranicze szwedzko-norweskie. Idziemy dalej, jeszcze wyżej. Zobaczymy, co tutaj. Stanowisko numer 62. Kolejne wejście do podziemi. Czy to jest w ogóle zamknięte, czy otwarte? O, patrzcie, bunkier. Nie? Kto by się spodziewał? Wszystko pozamykane na cztery spusty.
Przed chwilą wyczytałem, że w czasie wojny było tutaj miejsce, aby mogło stacjonować 250 szwedzkich żołnierzy. A, co my tu mamy? No miejsce trudne do wykrycia. No te miejsca są nieźle zakamuflowane. Od strony szosy praktycznie nie ma żadnej możliwości, żeby je rozpoznać. Także wojsko miało fajną kryjówkę. Idziemy dalej. No i kto by przypuszczał, że w takim lesie wśród skał i tuneli... O, tu jest kolejny. Czekajcie, przełączę kamerkę. No trochę wysiłku wymagało, żeby wybudować te tunele. Podobno prace trwały od maja 1943 roku do czerwca 1944. W tych okolicach podobno kwitł przemyt, ale także było to miejsce, które miało służyć ewentualnej ochronie Szwecji w razie najazdu od strony Norwegii, która była w czasie II wojny światowej Niemcom podporządkowana. A tutaj kolejny garaż. Zobaczcie, jak to wygląda. Obsypany został kamieniami. Na dole jest szosa, ale no jest to tak zasłonięte, że praktycznie nie ma możliwości, aby ktoś od strony drogi to miejsce dostrzegł. No, przejdziemy jeszcze kawałek dalej. No ktoś tu chodził niedawno. Widać ślady w śniegu. Też zamknięte na kłódkę. O, nie otworzy się tego. Nie otworzy się tego. Dobra, wejdziemy na górę. Wejścia do kryjówek, bunkrów podziemnych widać z tego miejsca co najmniej z kilku kierunków. Tam jest wejście, tam dalej widzę, tam również, tam jest szyb wentylacyjny, z tamtej strony również, nie wiem, czy wy to dostrzegacie. Z tej strony były, tutaj, tam widać komin. No niezła kryjówka. No szkoda, że to jest wszystko pozamykane. O, tutaj kolejne wejście. No zobaczymy, jak sprawa wygląda.
O. No tutaj się akurat nie wejdzie, ale można sobie poczytać. A wejście do środka też jest, widzę, kompletnie zaryglowane. Dobra. Popatrzmy dalej. Ha, dobra, zobaczcie, tutaj jest kolejne wejście. Dobra. Szkoda, że nie udało się kupić biletu, ani wejść do środka. Można się co prawda wcześniej umówić przez internet, ale ja jeszcze wczoraj nie wiedziałem, że akurat będę przez tę okolicę przejeżdżał. O, tutaj kolejne wejścia. Tutaj już jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. O, no był ktoś przede mną, widać ślady. Podejdziemy bliżej. No i co? Też wszystko będzie pozamykane. O, na cztery spusty. O, zobaczcie. Jak to wygląda. O, ale tu śniegu napadało. O, nie wejdzie się. Ja dziękuję. No to jest ciekawe miejsce, słuchajcie, tam jest otwarte. Ale tutaj jest wody. Tyle, że nie dam po prostu rady tędy przejść się. Dobra, pora wracać. No, ale mi się dzień trafił, nie? Fajna niedziela. Taka śnieżna, bardzo zimowa. A, widzieliście te zdjęcia z wczoraj. Pięknie było w tych górach. Normalnie po prostu przepięknie. A zobaczcie, kogo ja tutaj spotykam. Renifery, nie? To renifery są? Dziwne rzeczy, nie?